Dzień dobry, witam Was serdecznie na dzisiejszych warsztatach. To już nasze drugie warsztaty online. Dzisiaj będziemy świętować Dzień Pluszowego Misia. Był on 25 listopada. Zrobimy sobie własnego misia. Słuchajcie, tu mam takiego prawdziwego maskotkowego. Odłożę go może na półeczkę. A tu już mam do pokazania takiego gotowego misia ze skarpetki. Słuchajcie, co nam będzie potrzebne na dzisiejsze warsztaty? Już pokazuję. Będą nam potrzebne skarpetki. Na pewno w domu każdy ma takie niedopary, które gdzieś się tam zagubiły podczas prania czy sprzątania. Słuchajcie, tu mamy skarpetki. O, nawet mam, słuchajcie, taką skarpeciorę starą, której już nie używam. I słuchajcie, zrobimy sobie brązowego misia. Tutaj mam białego, brązowego. Czym wypchamy tą skarpetkę? Mogą być różne rzeczy. Słuchajcie, ja tu mam dla przykładu przygotowana, można ryżem. Słuchajcie, tutaj jest kasza, której moje dzieciaki nie lubią, ani ja, ale tym razem nie wykorzystamy kaszy. Tutaj mam woreczki foliowe, ale w związku z tym, że staram się być eko, to mam ich za mało. Natomiast robiąc warsztaty, mam pełno ścinków, na tyle małych, że ciężko będzie ich do czegokolwiek wykorzystać, więc moja skarpeta będzie wypchana tymi ścinkami. Słuchajcie, a czym będzie wasza? To już zależy od Was i Waszych rodziców, co mają ewentualnie na zbyciu. No to teraz sobie ją trochę rozciągamy i wrzucamy do tej skarpety same niepotrzebne ścinki. Tak. Najpierw zrobimy naszemu misiowi brzuszek. O, upychamy tego misia. Staramy się tak mniej więcej równomiernie ładować mu środeczek. Już się bardzo za Wami stęskniłam. No niestety Na pewno jeszcze przez ferie zimowe nie będziemy się spotykać. Dopiero gdzieś uda nam się wspólnie spotkać, zapewne na warsztatach po feriach. I słuchajcie, tak, nasz miś już brzuszek ma, może takiego grubszego go zrobimy, więc troszkę upchamy mu tutaj tego brzuchola. O, mniej więcej jest. I teraz będzie nam potrzebna gumka recepturka. Na pewno w domu każdy ma. Jeśli nie, to jakiś sznureczek. I teraz zawiązujemy albo ściągamy gumką, w zależności kto czym będzie robił. Dobra. Dobra. Już nasz miś ma brzuszek. Teraz musimy mu wypchać główkę. I robimy tak samo. Wrzucamy i wypychamy. Mam nadzieję, że dobrze widać. O. Proszę bardzo. Wystarczy taka głowa misia? Może jeszcze troszkę damy ścinków. Będzie trochę większa główka. Wypychamy, wypychamy. Warto zaprosić rodziców do pomocy, żeby razem z Wami brali udział w warsztatach. Wydaje mi się, że wystarczy misiowi. Tyle. Mój miś będzie większy od tego poprzedniego, ponieważ jest to duża męska skarpeta. Słuchajcie, to niepotrzebnie część zostawiamy. No i teraz słuchajcie, od razu zrobię misiowi czapeczkę. Z tej kolejnej skarpetki, oj, gdzie mi się zgubiły nożyczki? Nie mogę ich znaleźć. A, tu sobie daleko odłożyłam. Ucinam sobie czapeczkę. Utnę sobie dłuższą, bo zawsze mogę ją dociąć.
Dobra. Sprawdzam. O, zobaczcie. Całkiem fajna ta czapeczka wyszła. Teraz znowu gumka recepturka, albo tym razem wezmę sznureczek i górę czapeczki zwiążę sznureczkiem. To już odłożymy, żeby nam nie przeszkadzało. Proszę bardzo. Już. Zawiążemy mu jeszcze szaliczek, żeby potem dobrze dobrać resztę części twarzy. Ja już, słuchajcie, tu mam ze starego szalika, ale możecie z jakiegokolwiek materiału. Ja tu mam stary szaliczek, którego już mój mąż nie nosi. No. Proszę bardzo, nasz miś ma szaliczek. Na razie wygląda dosyć tak dziwnie. Słuchajcie, z resztek materiału docinamy sobie kółeczko na buźkę. Ja tutaj sobie przygotowałam też czarny materiał, żeby dociąć mniejsze kółeczko na nosek. Tak samo docinamy sobie uszka, żeby było szybciej. Ja już to szybciej docięłam. I tutaj tak. Mam dociętą buźkę, mam docięte uszka, większe i mniejsze. Te mniejsze są przylepione klejem. Ja je dlatego wcześniej przylepiłam zwykłym klejem, takim zwykłym szkolnym biurowym klejem w sztyfcie, ponieważ one muszą, że tak powiem, wyschnąć. I teraz tak.
Musimy mniej więcej zaplanować, jak to będzie miało wyglądać. Docinamy również oczka. Ja sobie również docięłam i stwierdziłam, że będzie miał tak. Białe, nie wiem, czy to widać, na nim będzie lepiej widać, białe oczka plus niebieski guziczek do tego. Nie wiem, czy widać. Słuchajcie, o, i planujemy, jak ten nasz miś będzie wyglądał. Słuchajcie, a najwygodniej jest to zrobić klejem na gorąco, ponieważ niestety nie utrzyma się to zwykłym klejem, ale wiem, że nie wszyscy posiadają, a dlatego to będzie wyzwanie i dla dzieci, i dla rodziców. Można przyszyć. Można oczywiście też kupić ruchome oczka. W większości sklepów mamy już takie, słuchajcie, ruchome oczka. Tutaj widać. Ten misiu ma ruchome oczka. Natomiast, żeby było takie zupełnie nasze i takie super wyzwanie, zrobimy to sami. Ja już wcześniej nawlekłam sobie, słuchajcie, igłę i przyszyję teraz misiowi buźkę. Żeby było szybciej, to przyszyję mu tylko za nosek, czy pod noskiem gdzieś. Wy w domu możecie się, słuchajcie, bawić dłużej. Oczywiście razem z rodzicami, tak? Bo musi być najważniejsze, musi być bezpiecznie na naszych zajęciach. O. Troszkę ciężko przechodzi igła, ale rodzice na pewno pomogą. Można zrobić węzełek, ja już go nie będę robiła. Słuchajcie, żeby nasz miś był ładniejszy, to jeszcze mu tutaj markerem gdzieś dorysuję tą buźkę. O, zobaczcie, jest dorysowana.
I przyszywamy oczko. Ja sobie oczywiście tutaj przygotowałam już niebieską nitkę. Najpierw sobie, słuchajcie, przyszyję to oczko do białej łateczki. Gdzieś mi się druga zgubiła. Tu już mam jedno oczko. Od razu je przyszyję do naszego misia. O, nożyczki też chyba chcą razem z misiem prowadzić dzisiejsze warsztaty. Ja przyszyję tylko na dwa razy, żeby było szybciej. Wy możecie to zrobić trochę bardziej stabilnie. Jedno oko mam, drugie gdzieś mi się zgubiło. Musimy dociąć. Nie wiem, gdzieś łatka uciekła. Chyba mi spadła na ziemię. Ale już będziemy mieć drugie oczko. Proszę. Docięte. Musimy tylko pamiętać, żeby zrobić węzełek. I przyszywamy drugie oczko do białej łatki. Jest to nie takie zupełnie proste zadanie, bo mamy i malutkie oczko, i malutką łatkę. Ale albo pomogą Wam rodzice, albo można kupić sobie gotowe, ruchome oczka. I znowu przyszywamy sobie teraz to oczko tutaj do naszego misia.
Ja to zrobię tylko na dwa razy, żeby Was tu nie zanudzić. Normalnie trzeba jeszcze zrobić węzełek, ale ja już go tu nie będę robiła. Chodzi o to, żeby nasz miś się trzymał. No i teoretycznie już prawie miś gotowy. Natomiast przyszyjemy mu jeszcze uszka, które będą tutaj wystawały. O, jedno. Chyba nie widać za bardzo. Dobrze. I drugie, które, o, nie uciekło. Mamy drugie uszko. I już przyszywamy. Żeby było łatwiej, to albo jakiś mocny klej można użyć, a najwygodniej klej na gorąco. Może tata albo mama posiadają, natomiast musicie pamiętać, że niestety klej na gorąco jest bardzo niebezpieczny i dzieci same nie mogą go używać. Już przyszywamy misiowi uszka. Ja przyszyję do czapeczki. Wygodniej by było ściągnąć tam czapeczkę, ale jak ją mam ubraną, to lepiej widzę. Tak. Dać jedno uszko przyszyte i od razu przyszywam drugie uszko. Muszę mniej więcej sprawdzić, na jakiej wysokości. Na pewno każdy z Was ma swojego ulubionego misia. Ja też miałam długo swojego ulubionego misia. Dopiero go wyrzuciłam, jak miś już miał prawie 30 lat, ponieważ był już nie do użycia. Już cała gąbka z niego wyszła, a tak to zawsze się ze mną przeprowadzał. O.
O, zobaczcie. Ma misiu uszka. Gdzieś tam trzeba znowu węzełek zrobić, ja żeby nie przeciągać. I mamy misia. Słuchajcie, możemy mu jeszcze dorobić brzuszek. Ja sobie już tutaj docięłam mniej więcej taki brzuszek. Natomiast nie chcę już tutaj przedłużać. Sobie sami możecie przyszyć taki brzuszek albo przykleić. Można mu jeszcze, o, dociąć serducho. Pamiętacie, jak robimy serduszka? Składamy na pół i docinamy pół serducha. Proszę bardzo. Jest, jest serducho. Słuchajcie, spróbuję na szybko przykleić tylko tym klejem. Może zaschnie. Tak? Jeśli robimy klejem, musimy go bardzo dużo użyć. Zobaczymy, czy się przyklei. Jak ja z nim będę ruszać, to niestety może brzuch odpaść. Natomiast równie dobrze powinno się jeśli go nie będziemy ruszać, przykleić. O, nawet się trzyma. No słuchajcie, i ten nasz poprzedni misiu miał jeszcze rączki. Ja sobie wymyśliłam, że rączki mojego misia będą zielone. I sobie dotnę dwie łapki. Mam nadzieję, że jak zrobicie misia, to swoje gotowe prace wyślecie na adres Domu Kultury. A już mówię adres. Jest to zarzecze@mdkpoludnie.com. Serdecznie zapraszam, żeby wysłać. Mam prośbę, żeby na zdjęciach nie było twarzy dzieci, tylko prace. Same prace, ewentualnie jakieś rączki. Słuchajcie. I tutaj tak, mamy jedną łapkę. Może na tym tle nie do końca ją widać. Docinamy drugą łapkę. Zaraz zobaczymy, jaka musi być długa.
W międzyczasie Wam powiem, że kolejne nasze zajęcia będą to już ostatnie zajęcia przed świętami. Zobaczymy, czy w styczniu będziemy się dalej widzieć i słyszeć online, czy uda nam się po feriach już spotkać osobiście, a mam taką nadzieję, bo jednak stacjonarne zajęcia są fajniejsze. O, słuchajcie, tak? Mój miś będzie miał tutaj dwie łapy, ale zrobię mu jeszcze końcówki rączek, może czerwone. Tutaj sobie dotniemy i przykleimy. No, miś wywalił oczka. Trochę bałaganu tutaj zrobiliśmy razem z misiem, ale nie szkodzi. Zaraz posprzątamy. Tutaj mu dotniemy końcówki łapek. Jedna łapka. Druga. Jest. Jest. I przylepiamy na nasze rączki. Dużo, dużo, dużo kleju. Jedna. Druga. Mamy łapy. Słuchajcie, teraz odplątuję naszemu misiowi szalik i łapki wkładam pod gumkę. Założyłam wcześniej szalik, żeby zobaczyć, w którym miejscu przyszyć buźkę. Dobra, owijamy go z powrotem. O, zobaczcie, brzuszek trzyma się, więc spokojnie samym klejem może być przylepiony. Możecie też spróbować tak z oczkami i noskiem, natomiast uszka już na pewno będzie trzeba przyszyć, żeby były takie klapciaste. No i słuchajcie, nasz miś jest gotowy. Zobaczcie, ma rączki, ma brzuszek, ma nosek, oczka i czapeczkę. Mam nadzieję, że dzisiejsze zajęcia Wam się podobały. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam zarówno Was, jak i rodziców i zapraszam na kolejne warsztaty. Będą to już warsztaty typowo świąteczne. Słuchajcie, żegnam się ja i nasze misiaczki. Pa, pa! Do zobaczenia!